There'll be procrastination, I don't keep this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's not.
Siemanko, moi widzowie, z tej strony Maxium. W dzisiejszym już drugim odcinku, dzisiaj nagrywam już drugi odcinek Kwadratowej Krainy, przepraszam, bo filtra poprawię. Super, jest okej. Jak możecie zobaczyć, mam shadery, tak, mam shadery. Że niestety już mi tutaj troszeczkę laguje, bo to mi się nowy świat robi. Okej, wszystko mamy to samo co w poprzednim odcinku. Teraz jednak szukam nowego miejsca na domostwo moje. A to są świnki, zabijemy je. Dobra. Zabijemy te świnki, albo mi się już ich nie chce zabijać, nie chce, żyją jednak. Jednak zmieniam zdanie. No, tutaj coś jest, tu nic nie ma. To jest świnka. Mi się wydaje, że te shadery są bardzo, bardzo ładne. O, laguje mi strasznie, to chyba tylko przy nagrywaniu, bo bez nagrywania by tak bardzo nie lagowało, czekajcie. Opcje, ustawienie graficzne. Jaskrawość może no. Dajmy na to, że 50 chmury wyłączonej będą. Normalna, krótka, nie wiem. Dajmy na krótką odległość renderowania. Jaskrawość dajmy na maksa. Chcę zmniejszyć lagi. O, gra tak w miarę troszeczkę już płynniej chodzi. Aha. I tutaj są jakieś rzeki. No, niestety są bardzo lagi, bardzo was przepraszam za to. O, aha, co jest? Czy wy to widzicie? Coś tam jest u góry. Czekajcie. Aha, że mieć shadery trzeba odinstalować Optifine'a. Bo wtedy mi Minecraft crashuje. O, ale jak jasno tu jest. Co tu mamy? Chcę tam dojść tutaj do tej rzeki. Ehe. Aha. To wejdę tę górę. No tutaj zaraz moja świnka morska pije. Nie wiem, czy słyszycie? Edwarda, tak zwana. Już tak po wakacjach nie powinno być tych lagów tak dużo, bo kupię nowego kompa i będzie spoko. Ale lagi. Dobra, 13 FPS-ów i jeszcze na jednego zmienię. A. Ła. Co to są owce, czy co to jest? Ach. Jestem tak bardzo do Optifine przyzwyczajony. To są świnki, ale fajnie. Ła, mój cień.
Stąd. I my się osiedlimy. <clears throat> Co się przeziębiłem dzisiaj? I my się osiedlimy o tutaj w tym miejscu. W tym odcinku może zaczniemy budować już dom. Dom chyba będzie stworzony z bambusa, no. Bo go mam bardzo dużo akurat. Ile mam staków bambusa? No trochę przyznam, że ich jest. A to nie jest bambus, to jest brzusko, okej. Dziękuję. I od razu tutaj chciałbym brzozę posadzić. Od razu posadzę tutaj inne już drzewo od razu. Powtarzam się, wiem, wiem. Okej. Okay. O, Jana, czekajcie. Dobra, damy na minimalne renderowanie. I będzie na niewielką, bo na razie nam to nie jest potrzebne za bardzo. Bo będziemy tylko dom budować. Tutaj, no to może nie urosnąć. Bach. O, i deszcz jest, nie. O, tu trzeba drzewka szybciej rosną. Bo podobno jak się wystawi dziecko na deszcz, to dziecko rośnie. Nie wiem, czy ktoś z was to słyszał, czy tylko ja. To na ten. W Hera Kokahashi LSD. A nie, to chyba tylko po tym dziecko szybciej rośnie. Aha. No nie wiem, ja się nie znam. Okej. Mamy drzewko posadzone i w spokoju rosną. No tutaj mi już widać świnka hałasuje, nie pozwoli nagrać odcinka. Jak ten dom wybudujemy? Ja planuję, że tutaj to był taki most. No takie... A źle postawiłem. Mam siekierę? Mam dużo siekier. Pościnanie bambusa mi zostało. No. Okej, idzie fajnie. Aha. Bach. Bach. Aha. Hej, to przywitaj się. O. Przynajmniej nie powiedział to halo halo. Jak w poprzednim odcinku, który też obejrzał niewiele osób. Dlaczego nie oglądacie filmów? Wiem, że są wakacje i czasu nie ma. I co ja może tutaj zrobić cięcie?
Ja sobie zrobię cięcie, żeby już lagów takich nie było, wiecie. O ja, no są straszne lagi i się bardzo źle buduje. Jak będę tam na pewnym etapie budowy, wznowię nagrywanie. Jestem już po cięciu, widzowie. Tutaj to są dopiero zarysy domku. Ten będzie tak wygląda tutaj, jest już moja świnka, musiała zacząć skrobić, ale to już jest końcówka filmu. Niestety już mi się nie chce dalej budować, nie będę budował na siłę. To jest tak, to tutaj tak rozszerzyć, taka kula czy coś takiego. No to nie zobaczycie w poprzednim, następnym odcinku. Aha, ja się jeszcze chciałem tylko z wami pożegnać. Do następnego odcinka. No to cześć!